Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przygotować bardzo smaczny i prosty taki ala smalczyk z fasoli. Tak wygląda ten smalczyk. Naprawdę jest bardzo pyszny, a przy tym niesamowicie łatwy do wykonania. Do tego to bardzo, bardzo zdrowa potrawa. Mamy kontrolę nad składnikami. Nie ma tutaj nic trującego, nie ma żadnych toksycznych substancji, a zatem zapraszam po przepis i pokażę krok po kroku, w jaki sposób przygotować ten wspaniały smalczyk. Do przygotowania tego wspaniałego ala smalczyku z fasolki będziesz potrzebować następujących składników. Dwie szklanki ugotowanej fasoli, ale uważaj, bo fasolę musisz jednak przygotować odpowiednio, aby była zdatna do spożycia. Jak gotować fasolę, aby nie zatruwała organizmu? Taki film również znajdziesz na moim kanale. Także pamiętaj, aby właściwie ugotować tę fasolkę. Kolejnym składnikiem są dwie cebulki. Dwie małe cebulki albo jedna większa pokrojone w kosteczkę. Jedno małe jabłko lub pół większego, również pokrojone w kostkę. Łyżka lub dwie oleju. Ja używam oliwy. Łyżka majeranku, płaska łyżka wystarczy. Sos sojowy około dwie łyżki. Nie jest to składnik obligatoryjny, ale jeżeli ktoś lubi podkręcać sobie smaczek sosem sojowym, to jak najbardziej można go dodać. Sól, pieprz do smaku, trzy listki laurowe, kilka ziaren ziela angielskiego oraz kilka ziaren jałowca. Przygotowanie tego ala smalczyku z fasoli jest banalnie proste, a zatem przechodzimy już do działania. Najpierw zeszklimy sobie cebulkę na oliwie czy na oleju, jaki tam używasz. No w tym celu oczywiście muszę włączyć kuchenkę i ta oliwa się troszeczkę rozgrzeje. Nie chodzi tutaj o to, żeby ona skwierczała, żeby była rozgrzana na maks, tak delikatnie, no bo wiadomo, że najlepiej podsmażać, szklić na niezbyt wysokiej temperaturze, wówczas to jest najzdrowsze i ta reakcja Maillarda, przy której tworzą się szkodliwe związki, jest troszkę ograniczona, więc ja rekomenduję podsmażanie na niższych temperaturach, a spokojnie w ten sposób da się zeszklić nawet cebulę. Oliwa się już nieco rozgrzała, więc dodaję cebulę.
Do cebuli dodaję przyprawy, czyli te trzy listki laurowe, ziele angielskie oraz jałowiec. Później będę musiała wyciągnąć te przyprawy, no bo wiadomo, że jak będziemy rozsmarowywać sobie na chlebku taki smalczyk, no to te przyprawy będą nam po prostu przeszkadzać. I teraz zeszklę cebulę. Cebulka się już zeszkliła, więc dodaję teraz pokrojone jabłko. I tak zostawiam, aby jabłko i cebulka się fajnie przegryzły i doszły do miękkości, a w międzyczasie biorę się za miksowanie fasoli. Jabłko i cebulka powoli dochodzą. Ja tutaj mam na niedobry widok, więc mieszam, oby się nie przypaliły. A tutaj sobie będę teraz miksować fasolę. Ja do tego wykorzystuję taką żyrawkę. Jeżeli ta pasta wychodzi bardzo gęsta, to można zawsze dodać troszeczkę wody, żeby ona później nam się lepiej rozsmarowywała, dajmy na to na kanapce. Niewiele, tak łyżeczkę. Lepiej zacząć od mniejszej ilości i dodawać sukcesywnie. No i dalej blenduję. Jeszcze jedna mała uwaga. Ja absolutnie nie obieram fasolki ze skórki, bo to jest syzyfowa praca, a po drugie pozbawiamy się dużej ilości cennego błonnika, który znajduje się w skórce. W skórce zawsze jest go najwięcej, więc spokojnie można miksować fasolkę ze skórką i to i tak bardzo ładnie daje się miksować. Ok, wydaje mi się, że jest już bardzo dokładnie zmiksowane. Mamy więc już zmiksowaną fasolkę. Dodaję majeranek oraz cebulkę z jabłkiem, z tym, że najpierw pozbywam się tych przypraw.
I przekładam całą zawartość do fasoli. Dodaję jeszcze dwie łyżki sosu sojowego i wszystko dokładnie mieszam, ale tym razem łyżką. Nie mikserem, nie blenderem, ale łyżką, bo nie chcemy przecież, żeby zrobiła nam się papka z cebulki i jabłka. Nawet mi się zrymowało. Ależ to wygląda pysznie i przepysznie pachnie. No musicie mi uwierzyć na słowo, bo jeszcze nie wymyślili takiej technologii, żebym przesyłała zapachy przez internet. No ale myślę, że niebawem i to będzie możliwe. Także musicie mi uwierzyć na słowo, ale zapachy są rewelacyjne. Majeranek, cebula, jabłuszko, aromat z ziela jałowca, no coś wspaniałego. O, już dokładnie wymieszałam. No i, no i normalnie muszę chyba spróbować. No i smalczyk jest prawie gotowy. Posolę go jeszcze i popieprzę do smaku. Oczywiście to już robicie według własnego uznania, ile tam lubicie solić. Ja lubię jednak dość mocno słone potrawy, więc zawsze tej soli daję dosyć dużo. No ale to akurat nie jest wskazane, więc nie bierzcie w tym przypadku ze mnie przykładu. No i sobie tak mieszamy, próbując, czy słoność potrawy i pieprzność odpowiada. Już gotowy ala smalczyk z fasolki dobrze przełożyć do pojemnika zamykanego. Ja używam zwykłych słoików i się świetnie sprawdzają. Ale jeżeli zrobisz go więcej i chcesz go przechować na później, to bardzo fajnym pomysłem jest zapasteryzowanie tego smalczyku w słoikach. No i później mamy gotowy produkt, przetrzymujemy go w lodówce i spokojnie może stać nawet kilka miesięcy, bo taki niepasteryzowany to wytrzymuje w lodówce około kilku dni. I najlepiej, jeżeli spożyjemy ten smalczyk dopiero gdzieś tak po około dobie przechowywania w lodówce, ponieważ te wszystkie smaki idealnie się przegryzą, I wówczas jest on najsmaczniejszy. No wiadomo, że nie możemy się oprzeć pokusie spróbowania podczas przygotowywania, ale zaręczam, że najlepszy smak jest właśnie minimum dwadzieścia cztery godziny po przygotowaniu i przetrzymaniu smalczyku w lodówce. Także możesz narobić bardzo dużą ilość, a żeby później się nie bawić z produkcją, można również zapasteryzować smalczyk w słoikach. Kapitalny zapas, kapitalna potrawa, bo ją oczywiście można konsumować na różne sposoby. Można jeść i łyżką, ale można również jeść i na kanapki. Ja bardzo lubię zajadać ten smalczyk łyżką, jest on naprawdę taki pyszny. No ale co ja tutaj będę gadać? Najlepiej przygotuj go samodzielnie i pochwal się, jak ci wyszedł i jak smakował. Jeżeli natomiast lubisz eksperymentować, możesz pobawić się z innymi przyprawami, na przykład dodać zioła prowansalskie, cząber, lubczyk, tymianek, pieprz ziołowy, co tylko wpadnie ci do głowy. Możesz zrobić to w osobnej miseczce, tak aby w razie katastrofy smakowej nie zepsuć całości. Ja ci podałam taki przepis klasyczny, podstawowy z dodatkiem majeranku, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby się z tym pobawić. Baw się więc do woli, bo to naprawdę wielka frajda, takie komponowanie własnych dań podług swojego gustu. Mam nadzieję, że wykorzystasz ten przepis, podzielisz się tym przepisem z innymi. Niech zamiast tego smalcu zwierzęcego zajadają się takim ala smalcem z fasoli, bo niewątpliwie jest on zdecydowanie zdrowszy, no i mogę powiedzieć, że smaczniejszy, bo ja kiedyś również jadałam smalec ten zwierzęcy, od lat już tego nie robię, za to zamieniłam sobie na taki smalczyk. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Włącz również powiadomienia. No i będę bardzo wdzięczna za komentarz, za łapkę w górę. To zwiększa moje zasięgi, a tym samym pozwala mojemu kanałowi na rozwój. Z góry dziękuję, serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu.